Hejka, melduję się dzień przed latającymi psami, także tak, jutro właśnie jest sobota i jedziemy na latające psy do Wrocławia. Swoją drogą jest cudna pogoda i to nie jest sarkazm, bo pomimo to, że pada, mi się totalnie podoba to, jaka jest pogoda. Właściwie dzięki temu, że pada, bo uwielbiam deszcz, ale no wiadomo, są granice, ale po prostu taka mrzawka. Pięknie. Obecnie jestem z trzema psami na spacerze, ponieważ mamy właśnie trzy psy, jako iż Candy i Kowu startują. Candy startuje ze mną, Kowu z moją siostrą, natomiast Wajanka jedzie na socjalizację i będą to jej chyba już drugie albo trzecie nawet zawody. Chyba drugie. Także tak, ja chyba wracam do domu i się spakuję, czego wam chyba nie pokażę, ale to już mówiłam nawet w ostatnim właśnie vlogu, że generalnie nie zabieram tak naprawdę zbyt wiele, także już widzimy się chyba jutro. Aczkolwiek jutro wyjeżdżamy chyba o 11:30 z tego co dobrze właśnie kojarzę, więc rano może się jeszcze coś wydarzyć, także raczej właśnie rano się odezwę do was. Ojoj, ale mały słodki piesek. A co to za dwa trochę większe, ale też słodkie pieski? O, rozpadało się! Ale wali piorunami. Co Hiena o tym sądzisz? Ja nie wiem, czy mnie w ogóle nawet słychać, bo tak walą krople deszczu w drzewa. Pieseczki. Dobra, przestało padać, ale patrzcie, co ja tu znalazłam. Czy to są poziomki? Ej, dziś widziałam taką ładną czerwoną. Zdrówko. To jest wajanka? Tu jest jeszcze jakaś ładna. Chodź, chodź. Zaraz... Nie łaź mi po poziomkach! Wajanek. I się pogniewamy. Pieski! Będzie wielki test poziomek. Siad. No a wy? Wajana, chodź, siad. Kowu. Siad. Dobra. Najpierw Candy, bo wiem, że ona raczej nie zje. Siad. Candy. O, wypluła. Wajan, oj, prawie z palcem zjadła. I Kowu. <laughs> I Wajana zjadła pół hienie. A jednak nie, tam się natoczy. Kto zje ostatnią poziomkę? Candy? Chodź, no masz. Nie? To Wajana.
Rozgrzeweczka. A tam. Gdzie te się dwa małe, piękne suczki? Candy koło. Wave. Wave, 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 wave. Takie.
Set. Go. 45 seconds. 30 seconds.
Ale się udało. O, chyba na życiówkę idzie.
15 seconds. 10, 5, 4, 3, 2, 1. Time.
Hejka, hejka, nie wiem, czy mnie słychać, ale melduję się właśnie z latem. Tam w ogóle akurat widzę, że koło biega. Znaczy jeszcze nie startuje, ale się rozgrzewa. Na tych zawodach, ale nieważne. Jestem po starcie z Hienką, właśnie jestem z Wają i Candy w cerku. No i co? Jeżeli chodzi o moje wrażenia, to stresowałam się chyba bardziej, niż się spodziewałam, że będę się stresowała. Aczkolwiek nawet nie wiem, tu nawet nie był taki stres, tylko byłam taka spięta, nie wiem generalnie, jak to dokładnie określić. Ale no, miałam jakieś tam, powiedzmy, oczekiwania w tym sensie, że wiem, że Candy potrafi całkiem spoko biegać. Natomiast ja nawet nie pamiętam, ile my zrobiłyśmy okrążeń, bo to było fragility. Nie pamiętam totalnie nic z tego. I właśnie, nie wiem, taki dziwny rodzaj stresu miałam i to pewnie z tym jest spowodowane. Anyway, nie poszło nam źle, nie poszło nam dobrze. Na pewno Candy umie lepiej puszczać. Raz w ogóle, to jest hit, odbiła tylną łapą <laughs> frisbee, a i tak je złapała. Także tak, chyba tylko jednego dysku nie złapała. Na koniec w ogóle tak się zestresowałam, chciałam jej rzucić do pierwszej strefy, a rzuciłam jej totalnie w kosmos, jakoś byle jak. <laughs> Ale tak, no, to było turbo.
Turbo głupie i w ogóle robiłam jakby... Klikałam losowe przyciski. No dobra, no swój spot nie był zaliczony, także chyba były jakieś 4 okrążenia. Na pewno 100 punktów nie mamy. Niestety. Aczkolwiek właśnie może zobaczę najpierw, a potem będę się <laughs> wypowiadała na ten temat. Pamiętacie, jak dosłownie sekundę temu <laughs> powiedziałam, że nie mamy na bank 100 punktów? Otóż myliłam się, mamy dokładnie 100 punktów. Spoko wynik, jak na to, jaki tam był chaos, po prostu ja nie wiem, co tam się wydarzyło. Muszę sobie zobaczyć potem jeszcze raz w domu po prostu to nagranie, co tam nie zagrało. Zawodnik ćwiczy przed pierwszym startem na latających psach. Proszę bardzo. Poszedł przyszły mistrz Frisgility. Bajana! Bajana, chodź! No chodź, dziecko małe! Taka jesteś niedobra. O, hiena teraz pipczy, a dopiero byłaś grzeczna.
45 seconds.
Małe dziecko. Cześć, małe dziecko.
30 seconds.
Cześć, duże dziecko.
15 seconds.
Będzie Kowu startował za moment. Już jakieś chyba 2 psy zostały.
10,
Zobaczymy, jak mu pójdzie. A tutaj główni sędziowie będą oceniały styl.
5, 4, 3, 2, 1. Time.
Co nie? Fajno. To w ogóle jesteś znawcą frisbee i koneserem. Przecież ten mały diabeł, jak tylko widzi, że gdzieś lata frisbee, to już ciągnie, mimo że jeszcze w życiu nie łapała frisbee.
4, 3,
Jeśli chcecie mnie spytać, jak tam przygotowanie zawodników, tego rudego tutaj i tamtej panienki, to generalnie powiem wam szczerze, żadne.
1. Time.
<laughs> Nie wiem, czy oni mieli w ogóle jakikolwiek trening, poza może pulerami. Słyszeliście? Nie wiem, czy było słychać, ale została wywołana Zuzanna i Kowu. Także to jest ich w ogóle debiucik. Nie wiem, czy mówiłam. Zarówno Kowu, jak i mojej siostry na latających psach.
Set. 4.
A ty co, mała świnko? Mały świnek i to jest drugi świnek, który właśnie idzie chyba kopać dziurę dalej. Czy ty, Wajana, sobie wykopujesz grób? Hmm? Jego mina mówi sama za siebie. Ręka już mnie boli. Wskakuj, Kowu. Co się dzieje? Uuu, poleciał! No i chcecie ku. Będziemy oceniali. To będą komentarze na żywo. Także tak, zawodnicy przygotowują się do startu.
Samoloty latają. Nie wiem, czy moje komentarze będzie słychać, bo właśnie przelatuje samolot, ale z koło wystartował. Uhu. I pierwszy rzut taki trochę średni, no i niestety niezłapany. Rzut był do drugiej strefy chyba, ale nie wiem, czy w sumie doleciał. Trochę mam sobie tutaj miejsce, ale muszę siedzieć, bo tutaj są suki przypięte. Komentujemy dalej. I leci. I nie złapał, zgubił dysk. Czy zawodnik będzie się stosował do moich zaleceń? To się przekonamy dalej.
30 seconds.
Łocie, panie. Koło. Ale bardzo im ładnie idzie, naprawdę ładnie puszcza kowu. I czy zaczynają chyba czwarte już okrążenie, także no, bardzo, bardzo pięknie, pięknie.
15 seconds.
Ładnie złapał.
10,
Oj, oj, kowu nie ma nas tu, nie patrz tu.
5, 4, 3, 2, 1.
Biegnij! Sweet spot!
Time.
No i pięknie. Beautiful. Jak suki oceniacie ten występ? Podobała ci się Hienka? Hienka taka skupiona, od wzroku nie może oderwać od kowu. A ty, Wajana, ty to samo. Słów im brakło. <laughs> 20 punktów.
75 punktów. 52 jesteś, także nawet maka nie ma.
50. Nie! Że ja jesteś 55.
O kurde.
Idź. Idź. <laughs> Wajana. Co piesku? Candy.
Zainteresować?
Znaczy to takie piękne frisbee. O. Wracamy na fotel komentatorski. Znowu w tym samym składzie, dwie suki. Tym razem hiena jest obrażona i już jest cała przymoczona i już ma dosyć. Druga suka ma się dobrze. I teraz Zuzanna i Kowu lecą, skoczył! Pięknie, Kowu. Pierwszy time warp w życiu. Zuzi. O, mały szczeniaczek. Szczeniaczek. Cute. A tu jest drugi szczeniaczek. O tam siedzi. O, będą startowali.
Ready, set, go.
Leć, Kowu, leć! Leć, Kowu! Woohoo!
Brak chwytu.
Nie złapał.
Brak chwytu.
O, złapał!
Mamy pierwszą strefę.
Rozpędź go! I zbieraj dyski! Dyski, Zuzia!
Super, mamy drugą.
Wołaj, wołaj!
Fala.
Woo! Zapomniałam, że nagrywam. Dawaj go, łap! Będzie! Woo! Nie może wrócić z tym! Puść go! No. Łap, łap, łap! Woo! Wołaj, Zuzia, uciekaj! Biegnij, Zuzia, po niego! Łap! No. Andy załamana. Baja nie wie, o co chodzi. Aj. Ale było bardzo dobrze. Czemu musisz stąd? Ja
Brak chwytu. Pierwsza strefa zaliczona. Trzecia strefa zaliczona. Brakuje ci drugiej. To jest znowu trzecia. Niestety to nadal nie jest druga strefa. 30 sekund. Brak chwytu. 10, 5, 4, 3, Mamy drugą. 2, 1.
Hejka, my już w domku. Generalnie szybkie takie podsumowanie dla Was. Jeżeli chodzi o time warp, to naprawdę było bardzo dobrze. Natomiast <laughs> ja za daleko jej rzucałam i nie mogłam trafić do tej drugiej <laughs> strefy z jakiegoś powodu. No tam w ogóle się zamieszałam i w ogóle nie ogarnęłam, że ona złapała w trzeciej strefie ten niebieski dysk, natomiast ona go przyniosła do pierwszej strefy i ja jej kazałam puścić, bo nie ogarnęłam, że tak jakby ona może mi go przynieść, bo nie zaliczyła wszystkich stref. Także tutaj trochę straciłyśmy, nie powiem, natomiast bardzo fajnie było, bardzo spoko właśnie mi się startowało z nią.
No ja jestem strasznie zmęczona, także tak naprawdę pouczę się jeszcze do sprawdzianu i idę spać, bo no jestem totalnie zmęczona tymi dzisiejszymi zawodami. One były dosyć późno, w sensie mieliśmy dosyć późno starty, bo zazwyczaj mamy gdzieś bardziej południe, kawałek popołudnia, a wracaliśmy o 17 dzisiaj. Nawet chyba po 17, także no obecnie jest 21 i mi się już oczy przymykają, także ja się z wami żegnam na dzisiaj i chyba do zobaczenia <laughs> jutro. Nie zgadniecie, którą mam godzinę i ile godzin spałam. Jest godzina 11, a ja spałam około 12 godzin i dopiero wyszłam przed chwilą z psem na spacer, także przepraszam cię, Candy. O, chyba jakieś pieski idą. Candy, chodź do mnie. Miałam turbo nieprzyjemną sytuację przed chwilą i generalnie może to zaraz. Najpierw skoczmy do tego, że spałam właśnie 12 godzin. Dopiero przed chwilą wyszłam z Candy na spacer, czyli tak 10:40 może maksymalnie. I generalnie Candy wychodzi na spacer taki poranny około 6, 7, no maksymalnie 8 w weekendy. Także, znaczy powiem tak, ona też mnie nie budziła, ona sama spała i jakby trochę musiałam ją wyciągać na ten spacer, ale wyciągać wydaje mi się, że głównie dlatego, że ona chciała najpierw chyba jedzonko, ale w każdym razie przepraszam Candy, ale totalnie nie mogłam się dzisiaj wybudzić i w ogóle dalej jestem śpiąca i dalej bym poszła w kimkę, ale nie, nie można. Już koniec. <laughs> Candy, o, sorry, karabinczyk wam wsadziłam w ekran. Candy już chyba chce wracać na jedzonko, tak mi się wydaje. Aczkolwiek ja wam opowiem, o ile mnie będzie słychać, bo trochę wiatr wieje. Wracamy! Opowiem wam historię właśnie dotyczącą tego, co się przed chwilą wydarzyło. No to tak jak mówiłam, przed nami szedł pies. No wiadomo, nie powiem, nie ma znaczenia po prostu, kto za tym psem szedł, w każdym razie pies szedł na bez smyczy. Po prostu sobie luzem. Na początku gdzieś tam przy nodze, powiedzmy. Natomiast jak nas zauważył, od razu przyspieszył. Taki no kłusik. To nie było też jakieś takie super podbieganie, tylko no sobie szedł coraz dalej od właścicieli. No i ja zapięłam Candy. Candy już mi się totalnie napięła. Mogłam w sumie ją zostawić bez smyczy, wiedząc, że właściciel w ogóle ma w tyłku tego psa, bo on bez smyczy na pewno by sobie lepiej poradziła właśnie z tym psem niż na smyczy. W każdym razie właściciel tylko krzyknął, czy to jest dziewczyna, czy chłopak. Powiedziałam, że dziewczyna, a on, a spokojnie, nie pogryzą się. Generalnie Ale Candy już warczała i tam w ogóle próbowała zagryźć tego psa. Ale nie, nie zagryzą się. Potem jedno z dzieci, bo tam właśnie szło też dwójka dzieci, podbiegło i coś tam próbowało, ale tam mówi, no nie, no nie pogryzą się, ja tam się cofnęłam. W końcu ten pies odpuścił, bo on był strasznie nachalny, strasznie chciał się przywitać i pobawić. Także my sobie zeszłyśmy na bok, w końcu ten pies po prostu podszedł do właściciela i jakby... No nieprzyjemna sytuacja, zwłaszcza, że my mamy ostatnio całe szczęście, od jakiegoś roku mi się wydaje, totalnie nie mieliśmy żadnego podbiegacza. Czy tam jakieś no, przypadki, gdzie to nie było jakieś takie turbo nieprzyjemne, także naprawdę było dobrze. No najwyraźniej ta dobra passa została przerwana, ale też nie było no tragedii, tak? Nic nikomu się nie stało, aczkolwiek no, bo one się nie pogryzą, bo to samiec i samica. No. Dobra, teraz ogarnęłam, że to będzie tak chaotyczne, ta moja wypowiedź będzie taka chaotyczna, że ja nie wiem, czy mnie zrozumieliście w ogóle, ale jest 11 rano. Ja obudziłam się pół godziny temu, dajcie mi żyć. Kęduszko się tarza. I no dobra, ale widać, że była kąpana. Jakby taka biała, nie wiem, czy kiedykolwiek była. No. Nie no, piękna jest. Trzecie tarzanko pod rząd. Ledwo zdążyłam włączyć nagrywanie, ona znowu zaczęła się tarzać.